Dzień dobry kochani w kolejnym vlogu, dziś Mikołajki, więc uznałam, że zrobimy coś wyjątkowego i dochód, który uzyskam z dzisiejszego dnia, nie tylko z tego filmu, ale z obejrzenia przez was wszystkich filmów, jakie sobie dzisiaj macie ochotę obejrzeć na moim kanale, tyle ile zarobię w ten dzień oraz połowę dochodu z książek, które są na mojej stronie dzisiaj w promocji, takie jak były prawie na Black Friday, przekazujemy na Się Pomaga na Alexa. Bardzo gdzieś mnie ta wewnątrz ta historia poruszyła i kombinowałam, jak mogłabym pomóc. No i dobra, startujemy z tym vlogiem. Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę nietypowo, bo już jest po południu, w sensie jest koło trzynastej. I słuchajcie, po pierwsze co, posprzątałam szybko w pokoju Antka, więc jest tutaj nawet względny porządek. Ostatnio ktoś narzekał, dlaczego ja sprzątam pokój dziecka. No brawo dla tego, kto jest w stanie nauczyć trzylatka tak, żeby dobrze posprzątał. Dla mnie ważne jest to, żeby sprzątał i czuł z tego radość. Tak samo jak ma obowiązek rano ścielić łóżko. I tak dzisiaj wyglądało łóżko pościelone rano. Oczywiście mogłabym się denerwować, że nie jest pościelone idealnie, ale dla mnie ważniejszy się, ważniejszy jest fakt, że pamiętał, że rano jak wstanie musi wziąć koc i próbował to zrobić. No a ja nie wiem, czy wasze trzylatki ścierają kurze i, i inne takie rzeczy. No gratulacje. Ja też lubię raz na czas po prostu wyrzucić syf, który się nagromadzi w pokoju. I e, dzisiaj w pokoju też będzie Gustaw. E, tutaj zostaje na jakieś trzy godzinki, tak myślę, że się wyrobimy. Trzy, no może trzy i pół, a my jedziemy na spotkanie ze świętym Mikołajem. I nie byłoby to takie aż trudne e, teraz logistycznie, gdyby nie to, że musimy po pierwsze dojechać do Katowic, a po drugie, co jest pewnie trudniejsze dla mnie, już to zacznę sobie tylko układać powoli, e, no to Antek uznał, że skoro Mikołaj, to on nie może iść tak normalnie ubrany i ja muszę przynieść koszulę i go przebrać na tego Mikołaja i on chce pojechać w koszuli i ładnie ubrany. E, próbowałam mu wytłumaczyć, że będzie tam skakał na dmuchańcach i różne inne rzeczy robił, ale dla Antka e, najważniejszy argument jest to, że jest to dla niego ważne wydarzenie, a mamo na ważne wydarzenia chodzi się w koszuli. No nie będę protestować, będzie pewno jedynym dzieckiem, które będzie tam hasać i biegać i właśnie skakać na dmuchańcach w koszuli, ale z drugiej strony można się tylko cieszyć, że rośnie mi taki mały dżentelmen. Także zapraszamy Was na nowego vloga i dzisiaj wybieramy się do Wielkiej Fabryki Elfów. A tu mamy takie zawiniątko. Dzień dobry. Kto tu śpi sobie w szlafroczku? Zobaczcie, jakie zawiniątko. Kto tu śpi w szlafroczku panci? No kto? No ja. Ty masz jak oddychać w ogóle? Chodź, będziesz teraz w pokoju Antosia. Chodź. O, po brzuszku. No dobrze, po brzuszku. No głaszcz mnie pancia. Głaszcz mnie pancia po brzuszku. No tak, tak. O tak. O tak. No i pokój przygotowany. Budka, maty, jedzenie, woda, szlafrok. On już jest chyba przeznaczony dla Gustawa. Gustaw cały czas chce w nim spać. E, wszystko z podłogi zmięte. Co tam jest? A nie masz, nie wiesz, gdzie jest domek. Tu jest domek. A? No chodź. Gustaw.
No chodź. Słuchajcie, dla mnie święta to też czas robienia prezentów samemu sobie. E, I tak sobie zastanawiałam, co bym chciała sobie kupić i nie jestem może typową kobietą, która marzy o biżuterii i kosmetykach i szukałam czegoś praktycznego dla siebie. I jak wiecie, większość czasu e, ja jestem w podróży i jest jedna rzecz, która niesamowicie mnie doprowadza do szału, czyli walizki. E, Kto ogląda moje Instastories, wie, ile razy po prostu miałam ochotę już skakać po moich walizkach, ponieważ nie miałam odpowiednich rozmiarów. I w końcu powiedziałam, dość, koniec. Chcę też mieć takie walizki, które jedna w drugą wchodzi i mogę je włożyć w jedno miejsce, a nie, że jak widzicie vloga, to w moim mieszkaniu prawie w każdym kącie leży jakaś walizka, torba. I proszę, w końcu mam, słuchajcie, pięć walizek schowanych w jednej dużej walizce. To są walizki z Wings, e, bardzo ładny, profesjonalny kolor, jak widzicie, e, i mam wszystkie w tym samym odcieniu, wszystkie w tym samym kolorze, od y, tej bardzo dużej, średniej, e, takiej jednoosobowej oraz kabinowej, e, i też mam kosmetyczkę z tego samego zestawu i co najważniejsze, kosmetyczka jest z paskiem. Tutaj mamy e, kod, ona jest w takim, jak widzicie, pięknym, eleganckim kolorze, więc też się będzie bardzo ładnie e, prezentować i też jest dość niecodzienna, więc nie będę miała problemów na, e, o Jezus Maria, na taśmie, bo jak są, wiecie, e, raz miałam czarną i to było o zgrozo, bo wszystkie prawie wyjeżdżające były czarne i tu macie następną, więc tak jak mówię, wszystkie w siebie wchodzą i coś, co w końcu ktoś też pomyślał i brawo dla firmy Wings, że ta zapinana kieszeń nie jest zmarnowana. Jest tutaj jeszcze taka mała przegródka, znaczy mała, no właśnie nie mała, bo bardzo duża przegródka. Tu właśnie mogę albo bieliznę, albo też kable, o, bo tak nie widzicie tutaj, albo właśnie wszelkie kable można tutaj schować. Także no bardzo mi się podoba też jakość wykonania i wielki, wielki plus też za cenę. Ja zostawię Wam linka do nich. Tu mamy tą trzecią walizkę, może ja tak zrobię taką, wiecie, wystawkę, żebyście z tyłu widzieli. No po prostu jedna wchodzi e, idealnie w drugą, jak widzicie. O, to są te dwa rozmiary. E, teraz trzeci, ten, który pewnie najczęściej będzie u mnie e, towarzyszył, e, czyli taka jednoosobówka dla mnie, e, ale jednoosobówka na tyle duża, że właśnie wejdą mi i moje rzeczy, e, i laptop, i pewnie jakiś dron, e, i dodatkowe rzeczy tego rozmiaru niesamowicie mi brakowało. E, no i tutaj mamy tą kabinóweczkę e, bardzo ładną. E, tutaj w kabinówce jeszcze nie mam wkręconych e, kółek. Na końcu w ostatniej mieści się e, moja mm, kosmetyczka, która ma najważniejszą rzecz, czyli zaczep. I naprawdę, jeżeli myślicie o zakupie jakiejkolwiek kosmetyczki, to serdecznie polecam, żebyście zwrócili na ten mały szczegół uwagę. To jest chyba, jak dobrze pamiętam, Albatros, tak się nazywał ten zestaw, ale tych zestawów też jest dużo, także polecam, jeżeli nie słyszeliście jeszcze wcześniej o tej firmie. No i lecę jak idiota z tymi rzeczami. No ale dobra, teraz muszę się pośpieszyć.
Bo mamy jeszcze dwie przesiadki po drodze. Tak się martwiłam, że Antek się będzie długo zbierać, że długo nam to zajmie, że biegłam do tego przedszkola, potem go poganiałam, żeby się jak najszybciej przebierał i efekt jest taki, że będziemy teraz dwadzieścia minut siedzieć na przystanku, bo tak szybko wszystko załatwiliśmy. Ale co, przebrałeś się w koszulę, tak? Bo gdzie jedziesz?
Do Mikołaja.
Słuchajcie, ten elf tylko urósł. On się w ogóle nie rusza, nie, eliksir nie działa. Musimy dodać coś, co... Nie, nie rusza się, musimy dodać inne składniki.
Halo, ważniaku.
No, no Mikołaj, mamy poważny problem, awaria jest!
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Co tu robicie?
Układamy.
Mhm.
It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my
Mikołaj.
Nie wiem, jak się craft pisze.
Dla ciebie
No dobra, Minecraft.
I o co jeszcze? Mikołaju.
Poproszę ci o książkę.
O książkę poprosisz, tak? I o co jeszcze?
Narysowałam lawetę, ale to już nie przeczytam tej lawety.
Lawetę i co jeszcze? Lego, tak?
Mikołaju, poproszę
Ale wszystko mamy rękami, to nie wiem, czy ten Mikołaj to
Mhm. A gitara też tam jest?
No.
Co?
Gdzie tam był?
No już wpadł do tego worka na dole, widzisz?
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me.
No niecodzienny widok z dzieckiem w koszuli na dmuchańcu, ale jest szczęśliwy, że się tak ubrał, więc to najważniejsze.
With a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas.
I uwaga, uwaga, uwaga. Teraz inne dzieci. Uwaga, i tańczymy. I każdy tańczy. Super.
Moment will fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.
Ty się chciałeś zapytać coś, tak? Mikołaj powiedział?
To jeszcze mój prezent nie jest pakowany.
A podobało ci się?
Tak, la.
A co było najfajniejsze?
Nie wiem. La kulki.
Jakie kulki?
Ty co skakałem na jej.
No i kto tu jest nasze maleństwo? No jakie długie maleństwo. To tata już przyniesie papier. Na co przytuliłeś go? Opowiedz mu, gdzie byłeś?
U Mikołaja.
Och, tak, już. Kamera, kamera.
I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you.